Hejka, dzisiaj mamy dogrywkę ostatniej walki między Mega Pensją a Ekstra Liniami. Pomysł ogólnie zaproponowała Ewelka, Ewelinka z kanału Beauty Świat. Pozdrowienia dla Ewelinki i dla Twojego Dawidka, Majoreksa. No ale jeszcze właśnie pod komentarzami dostałam od Aga Drapie, czyli od Agi i od Michała, czyli Make-upu Make-upowskiego, taką propozycję na dogrywkę. A więc wiem, że zazwyczaj dogrywki dobrze nie wychodzą. No i obawiam się, że będzie kolejny minus, kolejne nic, ale liczy się zabawa. Mega Pensja ostatnio coś naprawdę pechowa jest dla mnie. Ekstra linie w poprzednim, w poprzedniej walki, walce takiej też się nie spisały, ale no jak dogrywka, no to mają szansę się wykazać i oby coś okazało się lepsze, żeby w końcu wyjść na jakiś plusik, żeby chociaż jakaś tutaj powalczyła, a nie, że one tak nie walczą o nic. No to co? Może dzisiaj się uda? Na jaką zdrapkę stawiacie? Ja dzisiaj na ekstra linię, no bo do tej mega pensji mam pecha, więc wątpię, żeby gdzieś tam to szczęście powróciło. No ale zobaczymy. Mega pensja z numerem jedenaście, a linie są z numerem siedemnaście. No to zapraszam do oglądania. Zaczniemy od mega pensji, bo wtedy chyba od linii zaczęłam. I oczywiście pozdrowienia dla Agi i dla Michała. No bo dogrywka właśnie tutaj jest yy, właśnie z powodu takiego, że były komentarze o dogrywkę, a więc jest i dogrywka, ale oby skuteczna. Szukamy czternastki, trzynastki, czyli tak bardzo obok, czyli pewnie będzie gdzieś tutaj dwunastka albo piętnastka. No to szukamy czternaście, trzynaście, czterdzieści siedem, czterdzieści pięć i cztery. Oby tutaj coś było, niech ten pech ucieka z tej mega pensji, bo naprawdę. No i właśnie mamy napis mega pensja, o jest piętnastka oczywiście. czterdzieści cztery pewnie też będzie. Mamy siedem, dziewiętnaście, szesnaście. No, czterdzieści cztery oczywiście, dwanaście też. Jakby inaczej. Hmm, chyba nie uda się w ogóle w tej mega pensji nic poprawić. No. Nic, a nic.
Ja już chyba nie będę kupować tej mega pensji, bo irytuje mnie już. Tyle pustaków nawyciągać. No i niestety widać, że nic nie ma. Oczywiście, że nic nie ma. A więc tylko trzeba liczyć na ekstra linię. Jak one zawiodą, no to będzie kiepsko. Ale dobra. Aha, wkład to dwadzieścia złotych, bo obie zdrapeczki są po dyszku, no to akurat nam się składa dwadzieścia wkład. No i co, ciekawe. Nie napoczynałam, no bo uważam, że jak są tylko dwie zdrapeczki, no to możemy je wydrapać tutaj, tutaj tak w miarę szybko razem. No i co, Biedronkę widzę jedną. Jak pominę, no to gdzieś tam później przy końcu się wydrapię gwiazdę, którą, którą właśnie lubię. Ale niestety muszę zmienić drapak, no bo ten już jest jakiś, nie wiem, do niektórych nie pasuje. Tu mamy gwiazdę. Gwiazdę mamy podwójnie w tej kolumnie, w tym kwadracie takim, czy tam, okej, chyba tyle. Oksy. Mm. No i właśnie ja wierzę w takie coś, że jak się ma pecha do jakiejś tam zdrapki, no to to się utrzymuje tak. Widać po tej mega pensji. No bo nawet ten zwrocik nie wpadł, no to to jest dziwne. Szukamy ptaka. Ptak jest tutaj też. I tutaj gil na podkładce. Ok. Lody kolejne są. Mamy tutaj w pierwszym. Kolejne lody są tutaj i tutaj.
Korona. No i tak jak mówiłam, yy, ostatnio, że przenoszę tą korekturę właśnie Lotto, tą, którą często odwiedzałam, w inne miejsce i póki co mam tylko jedną do wyboru, więc niestety, ale nie mogę nigdzie znaleźć tej zdrapki z asem, a taką właśnie rywalizację chciałam zrobić, premia kontra as, no ale nigdzie nie ma. Jak mam tylko jedną do wyboru, no to jest ciężko. No i właśnie to będzie taki draping z dedykacją dla Madzi z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Ale nie wiem, kiedy do tego dojdzie, no bo nie mam dostępu do tej zdrapeczki, a nigdzie też nie jadę tak, żeby gdzieś pojechać specjalnie. Ale to jest nowa zdrapka, więc jeszcze mam czas. Oczywiście pozdrowienia dla Madzi. Dorotka właśnie Łachowicz też była za tym pomysłem, żebym posłuchała Madzi. No i oczywiście będzie taki specjalny draping, ale to, no mówię, kiedyś tam, jak już będę mieć. Premię już kupiłam. I właśnie się zdziwiłam, że pani nie miała tej nowej. No ale jak nie miała, to nie miała. Może się wysprzeda, nie wiadomo. Arbuz był jakiś, tutaj jest. Ja nie wiem, czy wam troszkę to przybliżyć. Może odrobinkę. Hmm, powiedzmy, że tak, będzie może lepiej. Mam nadzieję. Hmm. Kolejny to jest, są kości. Kości są tutaj. Tutaj jeszcze widać kości. I tu w ostatnim kości. No, mam nadzieję, że utworzymy chociaż jedną linię. Jakoś tak liczę na to. To jeszcze były kości, przegapiłam. Oczywiście, obok arbuza były. Słoń jest tutaj. Czapka.
Czapki nie widzę. Eee, Piekawa. Nie wiem, czy kojarzę w ogóle tutaj. Chyba nie ma. Tutaj coś zauważyłam, ale nie, to mi się pomyliło. Szukamy, szukamy dalej. Rurki są tutaj. Przydałaby się piłka. Albo cytryna. Pomysł właśnie bardzo fajny, żeby jeszcze szansę dać. Albo motyl. No ale wiecie, jak to jest z tym lotto. Fajnie jest podrapać, no ale za dużo tych pustaków jednak jest. No i się tak troszkę można zniechęcić. No ale oczywiście walczymy dalej, bo co nam zostaje, jak już się zaczęło, no to trzeba dalej jakoś to ciągnąć. E, najlepiej jest nie zaczynać z takimi właśnie rzeczami, no bo później jest szkoda właśnie e, zostawiać to wszystko. Leżak. Ale lepiej jest właśnie podrapać, jak wiadomo, że ktoś to ogląda. I też mi się wydaje, że ma to większy sens niż jakby tak sobie w zaciszu drapać. Chociaż wiadomo, też jest fajnie. No ale jak się ma takich fajnych widzów jak wy, jesteście właśnie fajnymi widzami, no to wtedy jest lepiej podrapać sobie z wami. Klapki chyba były tylko jedne. Dzwonek. Dzwon mamy tutaj. Słońce by się przydało. No jakieś tam szanse niby są, ale w liniach, jak i w krzyżówkach zawsze to ładnie wygląda, pięknie. Już blisko, a ten dochodzi jak zawsze. Czasem zaskoczy, ale czasem. No dziwne, żeby miało zaskakiwać często. Lot, yy, gdzie ja mówię lot, to mm, kwiat. Myślę o lotto, że właśnie takie jest. Nęci. A tu nic. No a to był kwiat. I mówię lotto, no po prostu. Hmm.
E, sakwa, nie wiem czy jakaś była. Odpuścimy chyba szukanie sakwy, bo nie było. Tak mi się wydaje. Wiatraczek na pewno był. Gdzieś był. Jest tutaj. A klapki były jednak. Ja tylko jedne znalazłam. Wtedy. No ale wiecie, tu trzeba, tu, znaczy może nie trzeba, ale pasowałoby coś mówić. No i tak można przegapić, ale nawet jak nieczynnie się drapie, to też się przegapia. Nie sądzę, żeby ktoś tak właśnie idealnie wszystko znalazł w, w czasie. No chyba że bardzo długo szuka. No a tutaj musimy troszkę się pospieszyć. No i tak to wychodzi, że się czasem coś pominie. Ale czy to komuś szkodzi? Nie sądzę. Znaczy komuś pewnie tak, ale nic się wtedy chyba nie dzieje z tą osobą. No może się tylko denerwuje. Albo aż denerwuje, no ale wiecie. Wokół jest pełno irytujących rzeczy i trzeba sobie jakoś, trzeba jakoś żyć z tym. Popcorn. Hmm, chyba będzie pusto jednak. A nie, przepraszam, powiedziałam to w nieodpowiednim momencie. Mamy linię w końcu. A więc jeśli ktoś obstawiał, że wygrają ekstra linię, no to właśnie miał rację. Ale jeszcze się upewnimy. Parasol, słoń był i popcorn, tak. Czyli tak, jest linia, fajnie. Czyli no, dogrywka jednak opłacała się. Nawet jeśli to będzie dyszka, no to i tak, i tak zawsze lepiej wyszło niż wtedy. Przecież wiadomo, że wydane były na te zdrapki kolejne pieniądze, tak? Więc tak w sumie to nie jest żaden plus ani nic. Ale tak dla zabawy widzimy, że coś tam się udało poprawić. Może nie w mega pensji, ale linie właśnie nie zawodzą. Wtedy musiały coś po prostu im się przysnęło i tyle. Mm. Czyli co? Diament. O, kolejna linia. A więc widzicie, wyjdę na dzisiaj na zero. Jeżeli tam są dyszki, ja podejrzewam, że tak. Jest taki, taka zabawa za darmo. Jak najbardziej właśnie odpowiednia. Bardzo fajnie. Mamy tutaj linię i tu. Gwiazda, parasol, lody były, diament był, tak. E, jeszcze szybko sprawdzę, czy nie pominęłam czegoś. E, cytryn motyla nie było. Nie wiem jak z tym słońcem. Ale nie było słońca, nie? Ja chyba nic nie pominęłam. Piłki nie było, tego nie było. Mm.
Też nie było. No okej. Czyli na to wychodzi, że mamy jednak jakąś wygraną, co mnie bardzo cieszy. Pierwsza linia ukazała się ta, więc ma pierwszeństwo. Wow, będziemy na plusie. Ale fajnie, dwadzieścia złotych jest pod tą linią. No i ta jest tutaj. I dyszka, czyli mamy trzydzieści złotych. Udała się właśnie dogrywka. Yy, więc nawet mm, podsumowując yy, cały ten, yy, całą propozycję od Ewelinki, no to jesteśmy jedynie dziesięć złotych na minusie, no bo łączny wkład yy, z tymi dogrywkami to było czterdzieści złotych, a mamy trzydzieści wydrapane, więc dyszka na minusie. To nie, nie ma tragedii. Ja jeszcze się upewnię, bo sobie nie wierzę, ale tak, Y Y to było chyba trzydzieści złotych. Yy, I, i to chyba było czterdzieści, ja już nie wiem, już mi się pokręciło. Yy, ale tak, chyba trzydzieści zero jest. No więc fajnie. Miłe zaskoczenie, no i plusik. A ta mega pensja, no cóż, wybaczymy im jej to. Yy, linie tak jakby podały pomocną dłoń mega pensji, ponieważ tutaj, mm, tutaj jest jakby ta wartość linii, a tutaj dała jej więcej, czyli tak naprawdę jakby zapłaciły za mega pensję, powiedzmy. Niech jej będzie, bo kiedyś mi stówę dała ta mega pensja, więc nie chcę tak wieszać psów na niej. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, a zwłaszcza tym osobom, które właśnie prosiły o dogrywkę, no bo to tak dla Was. Ja bym chyba już nie, nie próbowała, już bym dalej, ale napisaliście, no to mówię, a zrobimy dogryweczkę, no i widać, że się opłacało. Więc dziękuję za te wszystkie propozycje, za komentarze, za odwiedziny i za łapki. No to pa.